Michał Choiński, BNP Paribas.
Cześć wszystkim, nazywam się Michał Choiński i przyjechałem do Was porozmawiać o doskonałości. Podnieście proszę ręce ci z Was, którzy pracowali z procesami Continuous Integration and Delivery lub w metodyce DevOps. Doskonale. 93% organizacji według raportu State of DevOps deklaruje adopcję metodyki DevOps na poziomie średnim lub wysokim. Czy tak faktycznie jest w naszych organizacjach? Będziemy mogli to zweryfikować na bardzo ciekawym przykładzie. Zanim jednak do tego dojdę, kilka słów wprowadzenia. Bank BNP Paribas to duża organizacja mierząca się z dużymi, ogromnymi oczekiwaniami klientów. Mamy sporo wagoników do uciągnięcia. Jednocześnie niedostatecznie inwestowaliśmy w naszą bankowość internetową. Próbowaliśmy ciągnąć je drezyną. Jak to się objawiało? Częstymi niedostępnościami, długim time to market, brakiem automatyzacji i standaryzacji. Efekt? Zadowolenie naszego klienta dramatycznie spadło. Postanowiliśmy zaadresować to, wdrażając proces Continuous Integration and Delivery w GoOnline. Jest to nasza aplikacja bankowości internetowej dla klientów detalicznych. Tak naprawdę platforma digital, która składa się z ponad 60 mikroserwisów i korzysta z niej ponad milion użytkowników. Postanowiliśmy zbudować pokaźnych rozmiarów lokomotywę. Na tym etapie wiedziałem już, co chcę zrobić. Nie bardzo miałem pomysł jak. Tak nie chciałem do tego podchodzić. Rozpocząłem od zbudowania zespołu w oparciu o dwa wymiary. DevOps, wszystkie niezbędne kompetencje na pokładzie w zespole i Agile, samodzielność, samoorganizacja, zwinność i elastyczność. Ta zmiana kulturowa okazała się być przesądzająca dla sukcesu tego przedsięwzięcia, o czym powiem w dalszej części prezentacji. Teraz miałem już zespół, który przygotował nam projekt rozwiązania. Kolejnym krokiem był wybór materiałów, z którego chcemy go poskładać. Postawiliśmy na technologię open source, najlepsze dostępne rozwiązania na rynku do zaadresowania naszych potrzeb. Oczywiście okazały się one być całkiem za darmo. Tak powstała nasza lokomotywa, która jedzie w sposób automatyczny. Całe środowisko GoOnline budujemy w niecałe 40 minut. Standardowy. Wszystkie wagoniki są wykonane według określonego standardu i podążają po tej samej drodze. Podróżujemy w sposób całkowicie bezpieczny. Wszystkie artefakty skanujemy pod kątem bezpieczeństwa. Obiecałem Wam kilka słów odnośnie przesądzającego wpływu zmiany kulturowej na sukces tego przedsięwzięcia. Otóż musicie wiedzieć, że projekt ten realizowaliśmy równolegle do projektu fuzji banków Raiffeisen i BNP Paribas.
Te dwie ogromne, ale jakże różne od siebie inicjatywy udało się połączyć tylko i wyłącznie dzięki zwinności, elastyczności. Ja osobiście przekonałem się, że jeżeli jesteśmy w stanie takie zadania realizować w takich okolicznościach, to jesteśmy w stanie sprostać każdemu wyzwaniu w każdych warunkach. Opowiedziałem Wam o zmianach organizacyjnych i zmianach metodyk pracy, o wdrożeniu najnowszych technologii, o ewolucji kulturowej. Gdzie w tym wszystkim jest klient? Otóż wszystko to, co robiliśmy, robiliśmy po to, by poprawić nasz time to market i zwiększyć naszą elastyczność. Udało się to nam dzięki sześciokrotnemu skróceniu naszego lead time i pięciokrotnemu zwiększeniu częstotliwości wdrożeń. Najważniejsze jest jednak to, że przemówili do nas sami klienci, korzystając z Go Online. Bardzo miłe było to, że docenili nas również eksperci. Jestem w stanie się założyć, że w trakcie tej prezentacji pomyśleliście sobie, jest w Polsce kilka banków, które pracuje w oparciu o taki model i osiąga całkiem niezłe rezultaty. Gdzie w tym wszystkim jest przewaga konkurencyjna? Tutaj się bym z wami zgodził. Tutaj jej nie ma. Ale odłóżcie na chwilę na bok to, co wam powiedziałem do tej pory. Przyjechałem tutaj również po to, by powiedzieć wam, że wszystkie zmiany w Go Online wdrażamy bez niedostępności. Jest to możliwe dzięki architekturze mikroserwisowej i dzięki innowacyjnemu podejściu do procesu wdrożeniowego. Dzięki temu dziesięciokrotnie zmniejszamy czas niedostępności aplikacji. Jesteśmy najbardziej dostępnym bankiem wśród największych graczy na rynku. Takich technologii i takiego ich wykorzystania nie ma w polskiej bankowości nikt. Ostatnie wdrożenie mieliśmy wczoraj o godzinie 14. Nie odczuł tego nikt w organizacji i nikt spośród klientów. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę.
Michał, dzięki za prezentację. Ja wrócę do mojego ulubionego pytania. My szukamy IT Manager of Tomorrow, menedżera, najlepszego menedżera tego roku, nie projektu, menedżera. Więc znowu pytanie, jaki jest twój autorski składnik w tym całym przedsięwzięciu?
Odpowiem na to pytanie przewrotnie. Wydaje mi się, że moją najważniejszą cechą i to, co ja wniosłem tutaj, to to, że ja wiedziałem, że się nie da. Znaczy, wiedziałem, że nie można, że wiedziałem, że nie wiedziałem tego, że nie można, że tutaj, że mamy ograniczenia, że nie jesteśmy zwinni, że nie uda się nam wprowadzić zwinności, że nie będziemy mogli pracować w metodyce Scrum, że nie będzie Agile. Ja tego po prostu nie wiedziałem. Dołączyłem do firmy i to było mi obce. I wydaje mi się, że ta determinacja moja do tego i też przekonanie o tym, że to jest możliwe i to doświadczenie, które miałem wcześniej, Pozwoliło zespołowi uwierzyć w to, że rzeczywiście jesteśmy w stanie to dostarczyć. A przykład, bo ja bardzo wierzę w ten model servant leader, ten przykład, w którym ja staram się pokonywać te bariery i pomagać zespołowi po to, żeby on miał przestrzeń do samorealizacji, był bardzo pomocny.
To ja może jeszcze pociągnę ten temat. A propos motywacji zespołu, jakbyś mógł coś powiedzieć, jakie to były dla ciebie wyzwania, bo skoro teraz już wiesz, że teoretycznie się nie dało, a jednak się dało, to skądś musisz to wiedzieć?
Motywacja zespołu. Mamy bardzo ciekawą historię jako organizacja. To jest bank, który powstał z wielu fuzji i mi się wydaje, że największym motywatorem i to, co jakby uwolniło ten zespół, to było pokazanie, że można pracować w innych warunkach, w innym środowisku, w innym zaufaniu do siebie, w tym, że jakby my możemy sami decydować o tym, jak będziemy pewne rzeczy rozwiązywać, że nie pracujemy tylko i wyłącznie z deadline'ami, ale pracujemy nad jakością.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.